Wyobraź sobie, że przechodzisz przez życie, modląc się codziennie, chodząc na msze święte, przystępując do sakramentów, starając się być dobrym katolikiem, a mimo to nieświadomie otwierasz swoją duszę na działanie sił ciemności. Wyobraź sobie, że coś, co wydaje się tak niewinne, tak powszechne, tak zwyczajne jak ubranie, które nosisz, może prowadzić twoją duszę na skraj przepaści. Dziś opowiem ci o czymś, o czym Kościół mówi szeptem, o czym egzorcyści ostrzegają za zamkniętymi drzwiami, o czym święci otrzymywali wizje, które przyprawiały ich o dreszcze. Ojciec Aleksander, doświadczony egzorcysta z ponad trzydziestoletnim stażem, siedział naprzeciwko mnie z oczami pełnymi smutku. Przez te wszystkie lata, powiedział cichym, zmęczonym głosem, widziałem tysiące opętanych dusz, ale jest coś, o czym mało kto wie. Coś, co otwiera drzwi do piekła częściej niż jakikolwiek inny przedmiot. To nie są okultystyczne symbole, nie są to deski Ouija, nie są to nawet bluźniercze obrazy. To zwykłe ubrania, które miliony katolików noszą każdego dnia, nie mając pojęcia o duchowym niebezpieczeństwie, na jakie narażają swoje dusze. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego Matka Boża w każdym objawieniu, w każdej wizji zawsze przedstawia się w skromnym, godnym stroju? Czy zastanawiałeś się, dlaczego święci i mistycy Kościoła mówili o skromności w ubiorze jako o kwestii nie tylko moralnej, ale przede wszystkim duchowej? To nie jest przypadek. To nie jest tylko kwestia tradycji czy kultury. To duchowa walka o twoją duszę. Gdy zagłębimy się w zapiski wielu świętych, znajdziemy przerażające wizje dusz cierpiących w piekle z powodu nieskromnego ubioru. Święta Faustyna Kowalska, której Pan Jezus objawił tajemnicę Bożego Miłosierdzia, opisała w swoim dzienniczku wizję dusz potępionych, które cierpiały szczególne męki za grzechy przeciwko skromności. Święta Jacinta z Fatimy po ujrzeniu wizji piekła pokazanej przez Matkę Bożą powiedziała: gdybyś wiedział, ile dusz idzie do piekła z powodu nieskromnych strojów. Ale o jakim stroju mówimy? Co dokładnie stanowi to duchowe zagrożenie, które egzorcyści widzą jako bramę do demonicznego wpływu? Ojciec Aleksander wziął głęboki oddech, zanim kontynuował. Mówimy o strojach, które odsłaniają to, co powinno pozostać zakryte. Mówimy o ubraniach, które podkreślają części ciała w sposób wywołujący pożądanie. Mówimy o modzie, która została zaprojektowana nie dla godności osoby ludzkiej, ale dla jej uprzedmiotowienia. Historia Mody to nie tylko historia estetyki czy wygody, to historia duchowej walki. Czy wiedziałeś, że wiele współczesnych trendów modowych ma swoje korzenie w rewolucji seksualnej lat sześćdziesiątych i siedemdziesiątych, której celem było odrzucenie chrześcijańskiej moralności? Czy wiedziałeś, że niektórzy z najbardziej wpływowych projektantów mody otwarcie przyznawali się do inspiracji okultystycznych? Podczas egzorcyzmów, kontynuował ojciec Aleksander, demony często wyśmiewają się z tego, jak łatwo udało im się zwieść wierzących poprzez modę. Mówią, nawet nie musieliśmy ich kusić do wielkich grzechów. Wystarczyło, że sprawiliśmy, by nosili te ubrania, a ich dusze same zaczęły się oddalać od Boga. To nie jest kwestia błaha czy drugorzędna. To kwestia zbawienia duszy. Święty Padre Pio, znany ze swojej surowości w konfesjonale, często odmawiał udzielenia rozgrzeszenia kobietom ubranym nieskromnie. Mówił, moda będzie instrumentem, przez który wielu pójdzie do piekła. Czy to nie powinno nami wstrząsnąć? Czy to nie powinno skłonić nas do głębokiej refleksji nad tym, co nosimy i dlaczego? Ale może myślisz, to przesada, to tylko ubranie. Bóg patrzy na serce, nie na zewnętrzny wygląd. I masz rację. Bóg rzeczywiście patrzy na serce. Ale czy twoje serce naprawdę jest czyste, gdy świadomie wybierasz strój, który może być okazją do grzechu dla innych? Czy twoje serce naprawdę jest oddane Bogu, gdy ignorujesz Jego wezwanie do skromności i godności? Matka Boża w objawieniu w Fatimie powiedziała: przyjdą mody, które będą bardzo obrażać mojego syna. Czy nie zastanawia cię, co miała na myśli? Czy nie czujesz w sercu, że mogła mówić właśnie o czasach, w których żyjemy? Kiedy patrzę na współczesną modę, widzę głębokie duchowe spustoszenie. Widzę kulturę, która celowo dąży do uprzedmiotowienia ciała ludzkiego, do oddzielenia ciała od duszy, do oddzielenia człowieka od jego godności jako dziecka Bożego. I widzę, jak ta kultura przenika nawet do serc wiernych katolików, którzy nie zdają sobie sprawy z duchowego niebezpieczeństwa. Ojciec Aleksander opowiedział mi historię, która wstrząsnęła mną do głębi. Pewnego dnia, powiedział, przyszła do mnie kobieta, głęboko religijna, uczestnicząca we mszy świętej codziennie, oddana modlitwie różańcowej. Ale cierpiała na niewyjaśnione ataki lęku, depresji i myśli bluźnierczych. Po długiej rozmowie i modlitwie rozeznania Duch Święty objawił mi źródło jej cierpienia. Nosiła ubrania, które choć powszechnie akceptowane w społeczeństwie, były bramą dla demonicznych wpływów. Gdy zmieniła swój sposób ubierania się, zgodnie z chrześcijańską godnością, jej duchowe cierpienia ustąpiły. Czy to możliwe? Czy zwykłe ubranie może mieć taki wpływ na naszą duszę? Według świadectw egzorcystów, według wizji świętych, według nauczania Kościoła, tak może. Ale o jakim konkretnie stroju mówimy? Co stanowi to zwykłe ubranie, które może prowadzić duszę do piekła? Ojciec Aleksander wymienił kilka przykładów. Ubrania zbyt obcisłe, ukazujące kształt ciała w tysiąc dziewięćset sposób prowokujący. Ubrania zbyt krótkie, odsłaniające nogi wysoko powyżej kolan, ubrania z głębokimi dekoltami, ubrania przezroczyste lub półprzezroczyste, stroje kąpielowe, które odsłaniają prawie całe ciało. To wszystko są stroje, które według demonów, którym musiałem stawić czoła podczas egzorcyzmów, są ich największym sukcesem w zwodzeniu dusz. Zastanówmy się przez chwilę nad historią. Przez prawie dwa tysiące lat chrześcijaństwa Kościół konsekwentnie nauczał o znaczeniu skromności w tysiąc ubiorze. Nie jako arbitralnego zestawu zasad, ale jako wyrazu wewnętrznej godności. Święty Paweł pisał do Tymoteusza: podobnie kobiety w skromnie zdobnym odzieniu niech się przyozdabiają ze wstydliwością i umiarem. jeden T M dwa dziewięć. Czy słowa apostoła straciły na aktualności? Czy Duch Święty, który inspirował te słowa, zmienił zdanie? Ojciec Aleksander kontynuował z bólem w głosie: najsmutniejsze jest to, że wielu katolików, którzy w innych aspektach wiary są gorliwi i oddani, w tej kwestii pozwala sobie na kompromis ze światem. Mówią, to tylko ubranie, to nic takiego, Bóg rozumie. Ale nie zdają sobie sprawy, że właśnie przez takie małe kompromisy szatan znajduje drogę do ich serc. A może myślisz, żyjemy w dwudziestym pierwszym wieku. Czasy się zmieniły. Kościół musi się dostosować. Ale czy prawda się zmienia? Czy ludzka natura się zmienia? Czy nasza podatność na grzech się zmienia? Czy diabeł przestał kusić? Oczywiście, że nie. Zmienia się tylko maska, pod którą ukrywa się zło. Święta Bernadetta z Lourdes, której Matka Boża objawiła się jako niepokalane poczęcie, powiedziała: im bardziej postępuje grzech, tym mniej jest rozpoznawany. Czy nie jest to dokładnie to, co dzieje się z kwestią nieskromnego stroju? Stał się tak powszechny, tak akceptowany, że przestaliśmy go rozpoznawać jako zagrożenie duchowe. Ale egzorcyści widzą skutki. Widzą dusze zranione, dusze otwarte na wpływy demoniczne, dusze walczące z obsesją, z nałogami, z myślami bluźnierczymi. Wszystko to częściowo wynikające z braku skromności w ubiorze, zarówno własnym, jak i osób w ich otoczeniu.
Ojciec Aleksander podzielił się jeszcze jednym wstrząsającym świadectwem. Podczas jednego z egzorcyzmów demon wyznał przez usta opętanego: za każdym razem, gdy kobieta ubiera się nieskromnie, tysiące dusz wpada w sidła piekła. Gdy zapytałem, co ma na myśli, odpowiedział z przerażającym śmiechem: nie tylko jej dusza jest zagrożona, ale także dusze wszystkich, którzy patrzą na nią z pożądaniem i wszystkich, którzy za jej przykładem zaczynają się tak ubierać. To ogromna odpowiedzialność. To nie jest tylko kwestia osobistego wyboru. To kwestia wpływu, jaki mamy na innych. Jezus powiedział: kto by się stał powodem grzechu dla jednego z tych małych, którzy wierzą, temu byłoby lepiej uwiązać kamień młyński u szyi i wrzucić go w morze. M K dziewięć czterdzieści dwa. Czy te słowa nie powinny nas przerażać, gdy myślimy o tym, jak nasz sposób ubierania się może wpływać na innych? Ale jest nadzieja, jest droga powrotu, jest możliwość odzyskania utraconej godności. Matka Boża w wielu objawieniach wzywała do skromności w ubiorze. W Fatimie, w Lourdes, w Akita, w Kibeho, wszędzie tam Maryja przychodziła z wezwaniem do nawrócenia, do modlitwy, do pokuty, ale także do skromności. Czy to przypadek, że Matka Boża tak często porusza ten temat? Czy to nie znak, że jest to kwestia o wielkim znaczeniu duchowym? Ojciec Aleksander mówi, kiedy osoba decyduje się na zmianę sposobu ubierania, na powrót do chrześcijańskiej skromności, często obserwuje natychmiastową poprawę jej stanu duchowego. To jakby zamknąć drzwi, przez które demony miały dostęp do duszy. Ale co to znaczy ubierać się skromnie? Czy to oznacza, że musimy wrócić do strojów z dziewiętnastego wieku? Czy to oznacza, że musimy wyglądać nieatrakcyjnie? Absolutnie nie. Skromność nie jest przeciwieństwem piękna. Wręcz przeciwnie. Prawdziwa skromność podkreśla autentyczne piękno osoby ludzkiej. Piękno, które nie ogranicza się do ciała, ale obejmuje całą istotę, stworzoną na obraz i podobieństwo Boga. Matka Teresa z Kalkuty powiedziała kiedyś, im bardziej ciało jest zakryte, tym bardziej widoczna jest dusza. To głęboka prawda. Gdy ubieramy się skromnie, pozwalamy naszej prawdziwej tożsamości, naszej duszy, naszemu wewnętrznemu pięknu jaśnieć jaśniej. Jak więc powinniśmy się ubierać? Ojciec Aleksander sugeruje kilka prostych zasad. Ubranie powinno zakrywać ciało w sposób, który szanuje jego godność. Powinno być wystarczająco luźne, aby nie podkreślać kształtów ciała w sposób prowokujący. Powinno zakrywać ramiona, dekolt, brzuch i nogi przynajmniej do kolan. To nie są arbitralne zasady, to wyraz szacunku dla świętości ciała ludzkiego. Święty Jan Paweł drugi który tak wiele nauczał o teologii ciała, podkreślał, że ciało ludzkie ma głębokie, sakralne znaczenie. Nie jest tylko fizycznym obiektem, ale wyrazem całej osoby stworzonej przez Boga i odkupionej przez Chrystusa. Czy nasz sposób ubierania się odzwierciedla tę prawdę? Możesz zapytać, ale czy Bóg naprawdę przejmuje się tym, co noszę? Czy to nie jest zbyt trywialne dla Stwórcy Wszechświata? Pomyśl o tym w ten sposób. Czy kochający ojciec przejmuje się tym, jak jego dzieci traktują swoje ciała? Czy przejmuje się tym, czy szanują siebie i innych? Oczywiście, że tak. A nasz Ojciec Niebieski kocha nas nieskończenie bardziej niż jakikolwiek ziemski rodzic. Ojciec Aleksander podzielił się jeszcze jednym spostrzeżeniem. Zauważyłem, że osoby, które zaczynają ubierać się skromnie z miłości do Boga, doświadczają głębokiej wewnętrznej przemiany. Zaczynają postrzegać siebie i innych inaczej. Zaczynają dostrzegać wewnętrzne piękno, które wcześniej było przysłonięte powierzchownością. Jest w tym głęboka duchowa mądrość. Gdy zaczynamy traktować nasze ciała z godnością i szacunkiem, gdy zaczynamy postrzegać je jako świątynię Ducha Świętego, a nie jako obiekty do wystawiania na pokaz, cała nasza duchowa perspektywa się zmienia. Zaczynamy dostrzegać głębszą rzeczywistość, zarówno w sobie, jak i w innych. Święta Edyta Stein, zanim została zakonnicą i ostatecznie męczennicą, była filozofką fenomenologiczną. Pisała o tym, jak nasz sposób postrzegania ciała wpływa na nasz sposób postrzegania całej rzeczywistości. Gdy redukujemy ciało do obiektu, zaczynamy redukować całą rzeczywistość do materii pozbawionej duchowego znaczenia. Czy nie jest to dokładnie to, co dzieje się we współczesnej kulturze? Ojciec Aleksander mówił dalej. Podczas egzorcyzmów demony często wyśmiewają współczesną modę. Mówią, sprawiłam, że uwierzyli, że wolność oznacza obnażanie się. Sprawiłam, że uwierzyli, że godność oznacza wystawianie ciała na pokaz. Sprawiłam, że uwierzyli, że skromność to opresja. I śmieją się z tego, jak łatwo ludzie, nawet wierzący, przyjmują te kłamstwa. To powinno nami wstrząsnąć. To powinno skłonić nas do głębokiej refleksji nad tym, jak kultura kształtuje nasze postrzeganie ciała, ubioru i godności. Czy pozwalamy, by nasze myślenie było formowane przez Ewangelię czy przez świat? Czy nasze wybory dotyczące ubioru są wyrazem naszej wiary czy uległości wobec mody? Święty Maksymilian Kolbe, męczennik z Auschwitz, prowadził intensywną kampanię na rzecz skromności w ubiorze, widząc w nieskromności jeden z głównych sposobów, w jaki zły duch atakuje duszę. Pisał: Nieskromny strój jest trucizną, a nie pokarmem dla ducha. Jest jak chmura gazu trującego, która zabija nie tylko tego, kto ją nosi, ale wszystkich, którzy ją wdychają. To mocne słowa. Ale czy nie są one echem słów samego Jezusa, który powiedział: każdy, kto pożądliwie patrzy na kobietę, już w swoim sercu dopuścił się z nią cudzołóstwa. Mem pięć, dwadzieścia osiem. Czy Jezus nie ostrzega nas przed poważnymi duchowymi konsekwencjami pożądania? I czy nie powinniśmy, jako uczniowie Chrystusa, robić wszystko, co w naszej mocy, aby nie przyczyniać się do grzechu innych? Ojciec Aleksander ostrzega: widziałem zbyt wiele dusz zranionych, zbyt wiele rodzin zniszczonych, zbyt wiele wiernych oddalonych od Boga. Wszystko to częściowo z powodu kompromisu w kwestii skromności. Nie jest to jedyny czynnik, ale jest to czynnik, który zbyt często jest ignorowany. Ale może wciąż masz wątpliwości. Może myślisz, to wszystko brzmi jak przesada, to tylko ubranie. Nie może mieć aż takiego wpływu na moją duszę. Zastanów się jednak, czy szatan nie działa właśnie w ten sposób? Czy nie zaczyna od małych kompromisów, od pozornie niewinnych wyborów, które stopniowo oddalają nas od Boga? Święta Teresa z Jazz Avila, doktor Kościoła, pisała o tym, jak szatan działa podstępnie krok po kroku, odciągając duszę od Boga. Zaczyna od rzeczy, które wydają się małe i nieistotne, a kończy na całkowitym oddzieleniu duszy od łaski Bożej. Czy nasz stosunek do ubioru nie może być jednym z takich małych kroków? Ojciec Aleksander podzielił się jeszcze jednym wstrząsającym spostrzeżeniem. Często podczas egzorcyzmów, gdy pytam demona, jak uzyskał dostęp do duszy, odpowiada przez oczy, przez to, co widziała, przez to, jak się ubierała i jak patrzała na innych. Nie zdajemy sobie sprawy, jak bardzo nasz wzrok, to, na co patrzymy i jak patrzymy, wpływa na naszą duszę. To przypomina nam słowa Jezusa: światłem ciała jest oko. Jeśli więc twoje oko jest zdrowe, całe twoje ciało będzie w świetle. Lecz jeśli twoje oko jest chore, całe twoje ciało będzie w ciemności. M T sześć, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy. Czy nasze oczy są zdrowe? Czy patrzymy na siebie i innych z czystością i godnością, czy z pożądaniem i uprzedmiotowieniem?
Ale jest nadzieja. Jest droga do uzdrowienia, do odnowy, do odzyskania utraconej godności. Matka Boża w Medjugorje, choć objawienia te nie są jeszcze oficjalnie uznane przez Kościół, miała powiedzieć: drogie dzieci, zdecydowałyście się iść drogą świętości, ale grzech kusi was, ponieważ, drogie dzieci, nie nauczyłyście się ignorować swoich ciał. Czy nie jest to sedno problemu? Czy nie staliśmy się zbyt skupieni na ciele, na jego wyglądzie, na jego ekspozycji, zapominając o jego prawdziwym, duchowym znaczeniu? Ojciec Aleksander mówi, powrót do skromności to nie jest tylko zmiana ubioru, to zmiana sposobu myślenia o ciele, o sobie, o innych. To powrót do prawdziwej godności dzieci Bożych. A jak możemy dokonać tej zmiany? Jak możemy powrócić do chrześcijańskiej skromności w świecie, który ją wyśmiewa? Po pierwsze, poprzez modlitwę. Prośmy Boga o łaskę czystości spojrzenia, o łaskę dostrzegania prawdziwej godności ciała ludzkiego. Prośmy Matkę Bożą o wstawiennictwo, o pomoc w naśladowaniu jej skromności i godności. Po drugie, poprzez edukację. Uczmy się o teologii ciała, o nauczaniu Kościoła na temat skromności, o świadectwach świętych. Zrozummy, dlaczego skromność jest tak ważna dla naszego życia duchowego. Po trzecie, poprzez konkretne decyzje. Zastanówmy się nad naszą szafą. Czy nasze ubrania odzwierciedlają naszą godność jako dzieci Bożych? Czy są wyrazem naszej wiary i miłości do Boga? Jeśli nie, mamy odwagę dokonać zmiany. Ojciec Aleksander dodaje, gdy osoba decyduje się na zmianę sposobu ubierania, często spotyka się z oporem, zarówno wewnętrznym, jak i zewnętrznym. Diabeł nie chce stracić tego punktu dostępu do duszy, ale łaska Boża jest silniejsza niż jakikolwiek opór. Pamiętajmy też, że skromność nie jest tylko dla kobiet. Mężczyźni również są wezwani do skromności, do szacunku dla swojego ciała i ciał innych. Zbyt często dyskusja o skromności skupia się wyłącznie na kobietach, jakby mężczyźni byli zwolnieni z tego aspektu chrześcijańskiego życia. Nic bardziej mylnego. Święty Jan Paweł drugi nauczał, że zarówno mężczyźni, jak i kobiety są wezwani do wzajemnej skromności, do patrzenia na siebie nawzajem z szacunkiem i godnością, a nie z pożądaniem. To wezwanie do wszystkich uczniów Chrystusa, niezależnie od płci. Ojciec Aleksander kończy nasze spotkanie słowami nadziei. Widziałem dusze przemienione przez powrót do skromności. Widziałem rodziny uzdrowione, małżeństwa odnowione, młodych ludzi uwolnionych od nałogów. Wszystko to częściowo dzięki Odkryciu piękna i mocy skromności. To nie jest tylko kwestia ubioru. To kwestia całkowitego oddania się Bogu całym sercem, umysłem, duszą i ciałem. Czy jesteś gotów na takie całkowite oddanie? Czy jesteś gotów, by spojrzeć na swoje ciało, na swój ubiór, na swój sposób bycia w świecie oczami wiary? Czy jesteś gotów, by pozwolić Duchowi Świętemu przemienić twoje myślenie, twoje wybory, twoje życie? Nie chodzi o legalizm, nie chodzi o zewnętrzne przestrzeganie zasad. Chodzi o wewnętrzną przemianę, o życie w prawdziwej wolności dzieci Bożych, o wyrażanie swojej godności jako osoby stworzonej na obraz i podobieństwo Boga. Matka Boża w Fatimie ostrzegała, że więcej dusz idzie do piekła z powodu grzechów ciała niż z jakiegokolwiek innego powodu. Czy to nie powinno nas skłonić do głębokiej refleksji nad tym, jak traktujemy nasze ciała, jak się ubieramy, jak patrzymy na innych? Ojciec Aleksander kończy swoją opowieść prostym wezwaniem. Ubieraj się jak dziecko Boże. Ubieraj się jak ktoś, kto wie, że jego ciało jest świątynią Ducha Świętego. Ubieraj się jak ktoś, kto kocha Boga i bliźniego wystarczająco, by nie prowadzić innych do grzechu. To nie jest tylko kwestia mody, to kwestia wieczności. Czy odpowiesz na to wezwanie? Czy pozwolisz, by łaska Boża przemieniła twoje serce, twój umysł, twoje ciało? Czy będziesz świadkiem chrześcijańskiej godności w świecie, który ją odrzuca? Pamiętaj, że nie jesteś w tej podróży sam. Matka Boża idzie z tobą. Święci wstawiają się za tobą. Sam Chrystus wzmacnia cię swoją łaską, a Duch Święty oświeca twój umysł i serce, pomagając ci dostrzec prawdziwą wartość i godność twojego ciała. Módlmy się o odwagę, by żyć pełnią chrześcijańskiej godności, także w kwestii ubioru. Módlmy się o mądrość, by rozpoznawać pułapki złego ducha. Módlmy się o miłość, która pozwala nam widzieć siebie i innych oczami Boga. I nie bójmy się iść pod prąd kultury, która odrzuciła skromność. Nie bójmy się być świadkami prawdziwej wolności i godności dzieci Bożych. Nie bójmy się głosić prawdę o pięknie i świętości ciała ludzkiego. Jak powiedział święty Paweł, nie bierzcie więc wzoru z tego świata, lecz przemieniajcie się przez odnawianie umysłu, abyście umieli rozpoznać, jaka jest wola Boża, co jest dobre, co Bogu przyjemne i co doskonałe. Ż dwanaście dwa. Niech te słowa będą naszym przewodnikiem, gdy podejmujemy decyzje dotyczące naszego ubioru, naszego stylu życia, naszej drogi do świętości. I pamiętaj, że każdy wybór, nawet tak pozornie mały jak Wybór ubrania ma znaczenie wieczne. Każdy wybór albo przybliża nas do Boga, albo oddala od Niego. Każdy wybór albo buduje Królestwo Boże, albo służy Królestwu Ciemności. Ojciec Aleksander zostawił mnie z tymi słowami. Gdy staniesz przed Bogiem na sądzie, czy będziesz mógł spojrzeć Mu w oczy i powiedzieć, że twój sposób ubierania się był wyrazem miłości do Niego i do bliźnich? Czy będziesz mógł powiedzieć, że szanowałeś dar ciała, który ci dał? To są pytania, które każdy z nas powinien sobie zadać. Ja zadaję je sobie, a ty? Nie przegap naszego następnego filmu, który pojawia się na twoim ekranie. Kliknij w kartę i obejrzyj go teraz, by odkryć więcej duchowych zagrożeń, które czyhają na wiernych w dzisiejszym świecie. Twoja dusza jest zbyt cenna, by ryzykować jej utratę przez niewiedzę. Matka Boża czeka, by poprowadzić cię drogą świętości i bezpieczeństwa duchowego. Kliknij teraz.